Dzień dobry. Zapraszamy do studia festiwalowego Kozzi Film Festiwal. Magdalena Faron, Biblioteka Norwida, a moim i Państwa gościem jest pan Łukasz Maciejewski. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Filmoznawca, krytyk filmowy, teatralny, wykładowca akademicki, również dyrektor artystyczny m.in. festiwalu Kino na Granicy w Cieszynie i dyrektor festiwalu Grand Prix Komeda w Ostrowie Wielkopolskim. Można by było wymieniać tych festiwali, jest ich bardzo, bardzo dużo, jeżeli się spogląda na mapę festiwalową naszego kraju. Ale ja chciałam się zapytać, panie Łukaszu, czy pan pamięta, który festiwal Kozzi jest pan razem z nami?
No wydaje mi się, ja mam w ogóle słabą pamięć do umiejscawiania siebie na mapie jakiejś chronologii, więc mi jest, nigdy nie byłem dobry z matematyki, czwórkowy, że zawsze tam, czy jestem, nie wiem, czy jestem 10. raz, czy 12. raz, ale wydaje mi się, że która z edycja? 10., 13.
10., 13.
No myślę, że pan dyrektor Andrzej Buk będzie wiedział na pewno, ale podejrzewam, że chyba tylko na pierwszej nie byłem.
W Kargowej.
Tak, tej absolutnie pierwszej, a poza tym, no wstyd powiedzieć, pewnie ze 12 razy.
Od tego się zaczęło. Mhm.
Nie wiem, czy tu w pandemii nie było jakiejś wersji online, to tego już nie pamiętam.
Nie, nie. To była późna wersja we wrześniu, nawet w zupełnie nietypowej porze roku.
Ale odbył się. To podejrzewam, że jeśli była taka, to też w niej uczestniczyłem, więc pewnie 12.
Panie Łukaszu, ja nie liczyłam. Po prostu traktuję Pana osobę i Pana obecność jako przyjaciela Biblioteki Norwida jako oczywistość, że jest Pan razem z nami i wspiera nas.
To jest wzajemne.
A właściwie to było takie pytanie związane z tym, że tak wiele jest tych festiwali i chciałam się zapytać, czym się wyróżnia Kozzi Film Festiwal?
No, to jest na pewno kluczem zawsze do pewnego stopnia jest osobowość kreatora, czyli w tym przypadku pana Andrzeja Buka, który tworzy jakąś taką interdyscyplinarną, bym powiedział, konstrukcję z bardzo wyrazistymi akcentami głównymi, to znaczy ten patronat Macieja Kozłowskiego, stąd też nazwa, bo wszyscy do niego zwracali się per Kozzi. Dzisiaj będziemy wspominali na festiwalu Macieja Kozłowskiego, ale oprócz tego dotykamy zarówno tych artystów, którzy odeszli, jak i tych, którzy szczęśliwie są i aby byli z nami jak najdłużej. No i to łączenie ze sobą różnych ekspresji artystycznych, Na pewno kino jest taką silną tutaj energią tego festiwalu, łączy się z nagrodami, festiwal filmowy, ale przecież zawsze pojawia się i teatr, i koncerty, i wystawy, i dużo świetnej literatury. Kluczem jest miejsce. Akcja festiwalu, mówiąc takim filmowym językiem, rozgrywa się w różnych przestrzeniach, no ale bazą jest biblioteka Norwida, czyli Dom Literatury. W związku z tym od pierwszej edycji, czy od tych pierwszych edycji, zawsze też na tym festiwalu znaczące miejsce miały książki, czyli te pozycje, które jakoś korespondują z bohaterami kolejnych edycji, a są też no, takimi ciekawym uzupełnieniem i pozostałych muz, czyli na przykład kina czy teatru.
Ale jeszcze bardziej chciałam pociągnąć ten temat o niezwykłości, wyjątkowości Kozzi Festiwalu pod względem tematycznym, bo festiwale w Polsce rzeczywiście jakby skupiają się wokół jednego tematu, tak jak w Toruniu Kamery i Micz.
Mhm.
Operatorzy mają swój głos, mogą się zaprezentować i ich praca jest oceniana. Czy też debiuty w Kaliszu, tam bardziej mogą się pokazać młodzi aktorzy, którzy pierwsze kroki wykonują w tym świecie filmowym. Natomiast Kozzi Festiwal właśnie zgodnie z patronem Maciejem Kozłowskim, to przede wszystkim skupienie się na aktorach drugoplanowych.
No, to jest, nie ukrywam, takie moje dziecko tutaj na festiwalu, to docenienie aktorów drugiego planu, takich jak na pewno w kinie był patron tej nagrody, czyli Maciej Kozłowski.
Mhm.
On stworzył bardzo wiele ról, ale to nie były nigdy role pierwszoplanowe. On zawsze był mocnym drugim planem, zapamiętywalnym przez swoją siłę charakteru, charyzmę, urodę niezwykłą, niepowtarzalną i myślę, że ta nagroda wyróżniająca i zapraszająca tutaj do Zielonej Góry, do Kargowej od tego roku znowu, aktorów, którzy stworzyli świetne role właśnie w drugim planie, to jest istotnie jedyne takie miejsce w Polsce. No, oczywiście na festiwalu w Gdyni jest nagroda za drugoplanową rolę. Być może na innych festiwalach też się wspomina o aktorach drugiego planu, ale no, Festiwal z patronatem Macieja Kozłowskiego jest idealnym miejscem, żeby właśnie uhonorować te filmy i te role, w których ten wspaniały drugi plan wyróżnia się znacząco. I cieszę się bardzo, że mnie została powierzona misja jakby komponowania tej sekcji i zapraszania gości, zapraszania aktorów nominowanych do tej nagrody. To jest pierwsza radość, a druga radość, że wszyscy będą w tym roku ci wspaniali aktorzy, których udało mi się zaprosić, z przyjemnością przyjadą, mają akurat wolne terminy, więc to jest wielka satysfakcja.
Ja mam trochę taką ściągę i z łatwością mogę podać nazwiska aktorów, którzy zostali nominowani. Pan z kolei na swoich mediach społecznościowych, no chyba miesiąc czy nawet 2 miesiące temu były podane te nazwiska i fantastyczne, wspaniałe role. I teraz waham się, czy pan <laughs> poda, czy też wymienię.
Proszę wymienić, bo ja mogę kogoś zapomnieć.
Uhonorujmy te osoby, które są nominowane do nagrody Macieja Kozłowskiego.
Tak.
Zacznę, przepraszam, nie alfabetycznie, ale od pań. Małgorzata Zajączkowska za rolę babci Wandeczki w filmie Tonia, Dorota Stalińska za rolę Jagustynki w Chłopach, Artur Barciś za rolę Romana Husa w Polowaniu, Łukasz Simlat za rolę Wąsowskiego w Kosie i Adrian Brząkała za rolę księdza Michała w Figurancie. Tutaj spośród aktorów widzimy, że jest pokolenie średnie, pokolenie srebrne, starsze, senioralne, ale i też aktorzy są młodzi. To jest dla nich ogromna szansa, żeby zaistnieć, żeby pochwalić się, to tak kolokwialnie powiem, swoją rolą. Natomiast chciałam się dopytać, jako pan, krytyk filmowy, jaki jest klucz doboru właśnie tych nazwisk i zaprezentowania ich pracy?
Jest jeden jedyny klucz. No, jeżeli najczęściej jednak, ale to jest wina w najmniejszym stopniu aktora, najczęściej scenariusza, postaci, postawienia na innych bohaterów, tych pierwszoplanowych właśnie. Zazwyczaj te role drugiego planu, trzeciego planu, epizody budują charakter filmu, natomiast one nie wyróżniają się na tyle, żebyśmy jakoś w sposób szczególny je zapamiętali, zapamiętywali, raczej pamiętamy o pierwszym planie, a te filmy i te kreacje, które pani wymieniła, to są właśnie przykłady na to, że może być inaczej, że drugi plan tworzy plan pierwszy. Przecież myśmy mieli, jak dobrze się zastanowić, i często też jest to, wynika z wielkiej siły aktorskiej. Wspomniałem o Macieju Kozłowskim, no ale Krystyna Feldman, Henryk Bista, to byli absolutnie aktorzy, którzy zagrali dziesiątki Może nawet setki ról drugoplanowych. Krystyna Feldman dopiero pod koniec życia doczeka się pierwszej roli pierwszoplanowej w filmie Nikifor. A tak to przez całe życie grała właśnie takie perełki, nawet na trzecim planie, bo rola Łukasza Simlata w filmie Kos to są dwie albo trzy małe sceny, ale zagrane tak, to jest tak silna kreacja, że ja nie miałem żadnych wątpliwości, że w tej shortliście, w tej krótkiej selekcji ta rola powinna zostać umieszczona. I nie było tutaj, przynajmniej w mojej intencji, takiego pokoleniowego czy generacyjnego pomysłu, żeby każdemu coś dać, pokoleniu jakąś wyróżnić. Nie. Ja rzeczywiście tutaj bardzo sprawiedliwie mam nadzieję, chociaż to zawsze jest subiektywne, jeżeli ktoś decyduje o takiej niewielkiej grupie nominowanych, ale bardzo starałem się zgodnie z moimi gustem, z moimi upodobaniami wybrać, wyselekcjonować te najlepsze role. No i tak się ułożyło, że z jednej strony mamy niemalże debiutanta, pierwsza rola Adriana Brząkały, a z drugiej no taki nieprawdopodobnie comeback Doroty Stalińskiej, bo to znowu jest przykład, no trudno bardziej gwiazdorski film niż Chłopi według Reymonta. Tam przecież co postać to gwiazda, specyficzna forma, bo oni zostali namalowani, odtworzeni, ale bez trudu odtwarzamy te typy, ponieważ doskonale znamy i Małgorzata Kożuchowska, Sonia Bohosiewicz, Maciej Musiał, no mnóstwo świetnych i wartościowych postaci. I w tej malutkiej roli, niewielkiej roli Jagustynki, w moim przekonaniu Dorota Stalińska stworzyła przepiękną kreację. Dlatego też się cieszę, że od wielu lat przecież nie grała w kinie, dopiero od niedawna zaczęła wracać, że to jest taki prezent dla nas, przypomnienie tej niesamowitej aktorki.
A jednocześnie był jakiś odsiew, bo słyszymy w tle gwar, za chwilę publiczność, widzowie będą się zbierać i obejrzą film, jeden z pierwszych na naszym festiwalu, Lęk, gdzie wspaniałe są dwie role Magdaleny Cieleckiej i Marty Nieradkiewicz. I wracając do tych ról drugoplanowych i odsiewu jakiejś decyzji, którą pan musiał podjąć, to Marta Nieradkiewicz, no niestety nie dostała się do tego ścisłego grona nominowanych.
No ale ja uważam, że to jest absolutnie pierwszoplanowa rola. No, nazwanie Marty tego, co zrobiła w Lęku drugoplanową, no to nie. Tu jest też nagroda, może Marta wygrać, bo przecież mamy nagrodę za najlepszą rolę aktorską, z tego, prawda, z tego co pamiętam, więc piłka jest w grze, niedługo jest Euro, więc można by tak powiedzieć.
I najlepszy film też, tak.
Natomiast w tej sekcji rzeczywiście wybierałem drugoplanowe role. No, Marta Nieradkiewicz to jest pierwszoplanowa rola, zdecydowanie.
To w takim razie zapytam się krytyka, po co są festiwale i po co chodzimy do kina? Bo wydaje się, że łatwość oglądania filmów w streamingach, na jakichś portalach jest na wyciągnięcie ręki. A jednak kino to jest medium i to jest miejsce, które tworzy przecież małą społeczność i która ogląda wspólnie w tym ciemnej sali filmy, a później ma okazję porozmawiać o tym.
Trochę pani odpowiedziała na to pytanie, bo ja się zgadzam z tym, o czym pani mówi.
Mhm.
Tak, to jest wspólnota, to jest święto i niezależnie czy zupełnie też inna percepcja, oglądając filmy na laptopie, czy nie daj Boże komórce, a przecież tak też filmy są coraz częściej oglądane, no i jesteśmy roztargnieni, robimy szereg różnych rzeczy, nie jesteśmy skupieni. Kino wymaga skupienia, najczęściej ono następuje. Sala kinowa to jest specjalny rytuał, to jest specjalny rodzaj odświętności, w tym znaczeniu, że wyrwanie nas z codzienności na rzecz uczestnictwa w czymś wyjątkowym. A festiwale z kolei to są po pierwsze spotkanie z wrażliwcami takimi jak my, ludźmi, którzy kochają kino, którzy chcą oglądać filmy, a po drugie i najważniejsze to jest wymiana tych dwóch światów. My, dziennikarze, jesteśmy pośrednikami, czyli świata twórców, artystów, aktorów ze światem widzów, spędzanie czasu, zadawanie pytań, uczestniczenie w rozmowach. Myślę, że to są bezcenne chwile dla widzów, ale i dla organizatorów. Czasami cały rok pracujemy, żeby mieć tę satysfakcję, że coś się uda, że widzowie będą zadowoleni, że artyści. No i to jest piękne. I inna rzecz, że czasami właśnie filmy ambitne, filmy artystyczne mają utrudnioną drogę, bardzo szybko schodzą z ekranów, nie mają ze sobą kampanii reklamowych i właśnie festiwale filmowe, takie jak Kozzi Film Festiwal, na przykład dla nowego kina niemieckiego, to jest jedyna szansa, żeby zobaczyć te filmy, bo ich nie znajdziemy raczej w streamingu, nie znajdziemy ich na Netflixie czy u innych operatorów. One są do obejrzenia tylko na tej jednej imprezie z tymi osobami i w tej Unikatowej festiwalowej atmosferze.
Pozostaje nam tylko zaprosić wszystkich widzów, żeby przyszli na Kozzi Film Festiwal. To jest 10., a właściwie 13.
Tak.
edycja tego pięknego festiwalu. No i życzymy sobie oczywiście pięknego odbioru, pięknych rozmów i spotkań z twórcami filmowymi. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję i zapraszam.
Dziękuję.
Dziękuję.